Pełnia księżyca to kulminacja każdego cyklu lunacyjnego. Moment, w którym sprawy dojrzewają, nabierają kształtu i domagają się naszej uwagi. Emocje sięgają tu nieraz zenitu, napięcie rośnie, ale właśnie wtedy możliwe są najważniejsze wglądy. To czas ostatecznych rozpoznań, wewnętrznych przesileń i decyzji, których nie da się już najczęściej odwlekać. Pełnia w koziorożcu konfrontuje nas tu z rzeczywistością. Księżyc się tu patrzy chłodnym okiem, przypomina o odpowiedzialności, konsekwencjach, granicach, dyscyplinie. Jednocześnie słońce w raku domaga się ciepła, bliskości i bezpieczeństwa. I na tej właśnie osi, pomiędzy kontrolą a uczuciem, pomiędzy strukturą a potrzebą bycia takim otulonym, rozgrywa się właśnie napięcie naszej pełni. To czas, który może pokazać nam wyraźnie właśnie, gdzie przesadziliśmy albo z obowiązkami, albo zaniedbaliśmy siebie i nasze relacje, albo też i odwrotnie, gdzie zbyt miękko traktujemy rzeczy, które wymagają twardych decyzji.